Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Witam was, słuchajcie, wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek, w którym szesnaście kosek do zgarnięcia już na samym starcie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Czy to była głupia decyzja, ryzyko jest naprawdę spore, no ale też można zgarnąć szesnaście kosek, więc się nie oszukujmy. Tutaj jest naprawdę potencjał na bardzo duże zwycięstwo. Jak to będzie wyglądało dalej? Mamy minimalne prowadzenie nad resztą. Chyba się nawet utrzymuje, niekoniecznie niestety. No i dobra, ostatnia kosa, jaka tutaj wypada. Jest to, słuchajcie, kosa, która wygląda jak zwycięstwo. Jasne, że tak. Mamy na samym starcie zwycięstwo, które mm, pozwoli nam e, bawić się w tym odcinku naprawdę bardzo, bardzo mocno, ponieważ jest to tyle, ile mieliśmy na starcie. Dajmy tutaj, słuchajcie, śmiejącą się emotikonkę. Jest bardzo dobrze. Kurczę, takiego startu potrzebowałem. E, bałem się, słuchajcie, zaryzykować na samym starcie już tak dużą kwotą, mm, ale jak widzicie, opłacało się, opłacało się. Um, Anarchy case'y sobie ze dwa myślę, że otworzymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Potem pójdziemy, słuchajcie, na bitwę. E, chciałbym jeszcze dzisiaj też spróbować zdobyć kolejne koski. szesnaście kosek mamy już na samym starcie. E, Anarchy case tutaj nam wpada, ok. E, o kurczę, Anarchy, troszeczkę się nie postarałeś z tego, co widzę. Mm, czyżby, dobra, dwa razy po rękawicach, więc to oznacza tylko jedno, że jest to bardzo, bardzo dobre otwarcie. E, siedemset dziewięć, dobra, niech te rękawice ze mną zostaną, one są naprawdę spoko. Mm, zróbmy teraz kolejną bitwę, kurczę, ale mocny start, to mi się podoba, słuchajcie, to mi się podoba. Mm, mogło być różnie, bitwa na czwórki naprawdę ciężka do wygrania, e, ale udało się, udało się, więc chętnie jakieś Marble Fade'y również, weźmy pięć, słuchajcie, pięć, ok, będzie, słuchajcie, łącznie dwadzieścia skrzynek, niech dzisiejszy odcinek prowadzą nam bitwy czteroosobowej, mamy taką możliwość, więc słuchajcie, spróbujemy, bo na samym starcie udało nam się uzyskać, że tak powiem, pewną, e, pewną stabilizację, w ten sposób wam powiem. Ponieważ już tutaj nie dam rady być na minusie, ponieważ tamtego, co mi wypadło, nie sprzedaję absolutnie. To są kostki, które myślę, że przeznaczymy na kolejny odcinek. Dla nich będzie jakiś inny plan. Zobaczymy może jeszcze jakiś dodatkowy Marble Fade'ik by się tutaj pojawił. Pamiętajcie, słuchajcie, że po wejściu na stronę, żeby używać kodu WOWKETY, który dodaje wam dziesięć procent do doładowania i dwa złote dziesięć groszy na start, więc kodu jest warto używać. Wystarczy, klikniecie plusik, wpisujecie właśnie kod WOWKETY, używacie, macie możliwość płaty blikiem, kartą, skinami, paysafe cardami, S M S-ami, krypto, więc możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kurczę, jaką taktykę tutaj obierzemy jeszcze w dzisiejszym odcinku?
Bo zaczęliśmy naprawdę bardzo, bardzo dobrze, więc kontynuujmy to. Okej, mamy, ej, te naklejki wyglądają, jakby miały być naprawdę bardzo, bardzo w porządku i takie również są. Czekajcie, tylko tej nie chcę, tej za dwa złote to nie będę sobie trzymać, nie ma sensu. Dobra, okej. Ta Ninja Sni Pyjamas e, kosztuje trochę, troszeczkę kosztuje, e, dziewięćdziesiąt złotych, kurczę, ale reszta naklejek nie kosztuje, no niestety. Kurczę, mm, pójdźmy może jeszcze w kolejną batelkę. Mm, plan jest taki, plan jest taki, żeby zrobić sobie batelkę, ale underdoga, niekoniecznie jakiegoś super, mega najdroższego, z najdroższymi skrzyniami. Weźmy sobie może tutaj tą czwórkę, dajmy po dwie, ok. To nie będzie jakaś mega gigantyczna, wielka bitwa, będzie to pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote, cztery osoby underdog, ale przez to, że słuchajcie, jest to bitwa czteroosobowa i tak można naprawdę tutaj zdobyć naprawdę dużo skinów, więc tutaj absolutnie bym się nie sugerował, chociaż pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote to jest również dużo, chociaż na tę bitwę, jakie robiliśmy, no to jest to na pewno mniej, więc dobra, zaczynamy tego underdoga. Przypominam, underdog, myślę, że wszyscy wiedzą, ale warto o tym przypominać, osoba z najgorszymi skinami zgarnia wszystko, więc jak na razie jestem, słuchajcie, na drugim miejscu, nie, na drugim miejscu, czy nie? Tak, tak, o nie, no i dobra, troszeczkę się pokomplikowało, ten Rosso naprawdę źle trafia. Ten Alex teraz troszeczkę dobra, dobra. Wygląda to całkiem nieźle, jedynie z tym właśnie Rosso będzie problem, no ale zawsze jest szansa, że naprawdę może coś trafić bardzo, bardzo drogiego. Dobra, ma Redline'a zniszczonego, bo zniszczonego, ale mimo wszystko jest to skin, którego troszeczkę... Dobra, fajnie, fajnie, ale niestety mi wpada Digielek za sto trzy złote, więc komplikacje nadal są, kurczę, komplikacje nadal są. Ja ciągle liczę, że wiecie, on zaskoczy, trafi czymś naprawdę bardzo, bardzo drogim. No i zobaczymy. No niestety w uspikach pięćdziesiątkach nie trafił totalnie nic. W sumie nikt nie, znaczy nie, no tutaj jest jeden, ale to też nie jest taki super spoko skin. Dobra, tutaj redline, dwa, dwa redline w dosyć spoko stanie, znaczy w sto, well-warmy, nie battle scarred, więc troszeczkę czerwonego jest na tych skinach. Jak to wygląda, moi drodzy? Jak to wygląda, moi drodzy? No niestety dosyć sporo brakuje tutaj do tego Rosso. No i mówiłem, tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy złote, więc tutaj był faktycznie potencjał, żeby coś zdobyć z tej bitwy, nie oszukujmy się, ja tutaj bym wielkanocną skrzyneczkę sobie poklikał, dajmy przyspieszenie, ponieważ nie jest to jakaś super mega droga skrzyneczka. Skiny, jeśli wypadną jakieś droższe, chętnie bym przygarnął. Dobra, mamy pierwszego skina, który by mnie interesował. Ten mnie nie interesuje. O, no i dobra, kolejny. Ej, bardzo dobre otwarcia. Ta skrzyneczka coś zaczęła spoko nam rzucać, jak widzicie. sto dwadzieścia sześć złotych to jest koszt otwarcia Właśnie trzech takich skrzyneczek. E, Okej, dobra. Nie no, w sumie wszystko. W sumie wszystko. Takie powyżej pięćdziesięciu złotych chętnie przygarnę te skiny. No tutaj sprawy pięćdziesiąt brakuje, więc nie przygarniam. Dobra, nie przygarniam. Mm, kolejne skiny.
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, co leży po waszej lewej stronie i liczbę od pięciu do dziewięciu.
siedemdziesiąt dwa złote, nadal nie jest to, ej, ale naprawdę czasami potrafi zarzucić ta skrzynka, nie ma co się oszukiwać, sto czterdzieści dwa, więc jak najbardziej do przodu, więc skrzynia ma potencjał. Zróbmy jeszcze, słuchajcie, jedną rzecz. Zróbmy jeszcze jedną rzecz. Odcinek poszedł nam naprawdę mega, mega dobrze, więc mamy jeszcze troszeczkę pieniędzy do dysponowania. Jest o najdroższa skrzyneczka Ametyst, którą w dzisiejszym odcinku faktycznie mogę pootwierać. Dlaczego? Ponieważ udało się naprawdę nam wyjść na proficik i już tego do, dotykać nie będę, więc ta skrzynia totalnie nic nie zmieni na moją niekorzyść, a na korzyść może. Więc zobaczcie, że tutaj mamy na przykład Butterfly za sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, więc tutaj już naprawdę bywało bardzo grubo. Wiem, że szanse są bardzo, bardzo minimalne, no ale faktycznie ktoś w końcu nie musi utrafić te bardzo, bardzo drogie skiny. Więc my próbujemy, mamy te kilka szans, żeby to spróbować zdobyć. Słuchajcie, mamy fal... Mamy czy nie? Czekajcie, to jest to, czy to jest to? Dobra, tysiąc trzysta na sam start. Super, osiemset czterdzieści kosztuje skrzyneczka, tysiąc trzysta nam wypada, więc jak najbardziej super. Może nie jest to topowa skrzyneczka, znaczy topowy skinek z tej kostki, <laughs> znaczy ja pierdzielę z tej skrzynki, no ale ja i tak bardzo się cieszę, ponieważ jeszcze do, do przodu, do przodu i to naprawdę dużo, naprawdę dużo, więc dobra, idziemy dalej. No już taki Tech Decimator, no to niestety to już nic wspólnego z cieszeniem się nie ma. On leci na sprzedaż, mimo tego, że to jest Factory New, ta skrzyneczka jest zbyt droga, żeby trafiać właśnie taki, taki, czekajcie, jak to wygląda cenowo. No, zwrocik skrzynki, zwrocik skrzynki, ta koska również ze mną zostaje, więc, ej, tych kosek troszeczkę poleciało nam w dzisiejszym odcinku. Mm, dobra. O, lecimy dalej, będzie karambit, słuchajcie, więc tutaj będzie lepiej. Jak to wygląda, może być naprawdę kozacko. Dwa tysiące dziewięćset, dobra, super, słuchajcie, super. dwa tysiące dziewięćset, ale ja tu zerknąłem, patrzcie, mogło być nawet sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, ale ja i tak się cieszę, jest super, naprawdę jest super ten odcinek, pcha nas do przodu i teraz, teraz tak, trzeba myśleć nad kolejnymi pomysłami realizacji tego, może by się rozdało takiego karambita dla widzów, zobaczymy. Bo są pewne plany, nie będę ukrywać, tylko jest problem z realizacją, ale pomyślimy. Więc tak, po dzisiejszym odcinku możemy naprawdę fajnie się tutaj pobawić, więc lecimy dalej, słuchajcie, trzysta dwadzieścia złotych, przyryzykujmy to w jakąś czteroosobową bitwę jeszcze, zakończmy ten wspaniały odcinek naszym, no nasz, nasz sukces po prostu, zakończmy jeszcze Jakąś taką mocną akcją, znaczy mocną, niekoniecznie mocną. Mm, Desert Hydra, czekajcie. E, dobra, jedna Desert Hydra, cztery osoby, e, taka tutaj bitewka, może ktoś akurat utrafi, może dwie osoby utrafią, no i będzie jeszcze e, pod koniec e, po prostu takie losowanie, kto tutaj zgarnia wszystko, jeśli będzie remis, no to by mogło być naprawdę mocarne, ale chyba na jeden odcinek już emocji tutaj jest zbyt wiele. Ja nie oczekuję naprawdę już więcej od C S G O Skins. Patrzcie, jest tutaj teraz losowanie, ponieważ jest poczwórny remis, no i tutaj wypada ten oto ziomek. Pamiętajcie, słuchajcie, kodzik Wowka i ty używajcie na C S G O Skinsie. Wspaniały odcinek z dobrym początkiem. Środek odcinka też dobry. E, te zakończenie, no tam wiecie, już tam jakie było, takie było. Chociaż nie, no to w sumie pod koniec można liczyć, że też było bardzo dobrze. No ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony. Dziękuję wam za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, na razie siema i